Witam Was serdecznie. Smażę dzisiaj pyszną kiełbaskę. Taką soczystą, cieplutką, bardzo znakomitą. Już wam to pokażę, nie martwcie się, tylko poprawię sobie okularki. I oto ona, ta pyszna kiełbaska na ogienku. A nie mam asortymentów jeszcze do tego, takie jak deseczka do przekładania i widelczyk. Lubię widelczyk. No dawaj widelczyk. No jest widelczyk. I oto ona. No i co, z kamerą jak to będę robił? Kamera w ręce. No nie wiem, no. Odłożę chyba. Nie? Odłożę i zacznę za chwilę. Ale szkoda mi trochę, to brodą może przycisnę. Tak. Jak mi wypada, wypada, wypada. Nie, to tak nie da się. Bagietkę tu mam, widzisz? Dobra, przełożę te jeszcze na tej. No, witam serdecznie, bo zapomniałem jeszcze na tej nagrywać. Teraz jest ekspedycja do garnka, do patelni, bo tutaj muszę przykręcić teraz ogień, jest za duży. To jest na cały, to jest na połówkę, a to jest indywidualnie. Więc tu sobie muszę ustawić. I teraz jest taki malutki, a był taki. To za dużo. Bo to jest automat sam, a tutaj sobie ustawiam malusieńki, bo nie chcę za dużej temperatury. To trzeba indywidualnie sobie ustawić już. Więc ustawiłem indywidualnie. Aha. Się stało tak. Wezmę latarkę, poświecę, bo jest ciemno. No zrobię tak. Zrobimy wszystko, co dla was jest potrzebne. Mam taką latareczkę, widzisz? Taką. No widzisz? Taka latareczka jest. A teraz zapuszczymy. A je panie. I tak wygląda nasza pyszniutka kiełbaska. Tak to się nagrywa właśnie, takie filmy, no.
Pyszna kiełbaska ze smoka. Jak się usmaży, to będzie git. No. Tyle, że no spoko jest. Będzie ekstra. Chciałem jeszcze na talerzu pokazać, ale to mi nie wychodzi. Dobra. Latara na bok. On wszystko leci. No Jezu. Na bok. Teraz tylko tak. Talerzyk. Szklaneczki przygotowane. Dobra. Macie dwie wersje. Jedna jest na tym, na okularach, a druga jest na kamerce. Dobra. Ta na okularach jest taka kiepska. Kupiłem szpiegowskie okulary takie no specjalnie dlatego, żebyście widzieli, jak to się nakręca, nie? Teraz będzie w dwóch wersjach wszystko. <laughs> No, czasami oczywiście, to jest tylko próba. Może nie będzie. Bagietkę mam, widzisz? Patrz, jaka długa. A, podoba mi się ta długość. To jest połówka oczywiście, no. Czasem były takie małe, że nie można było tego zjeść. Prawie. <laughs> No. Pozdrawiam serdecznie. Pokażę wam jeszcze tę kiełbaskę, nie? Druga też jest ładna, ale mniej zarobiona, więc ją przekładamy. Ta jest spoks. Bo nie wszyscy chcą takie, więc dla niektórych osób robię skórkone. To przełożyć też przekładamy. O, coś mi nie wychodzi. No, smaż się. I to wiecie, co teraz zrobić. Łapka w górę, subskrypcja kanału, napisz komentarz i oczywiście przekaż dalej. Daj plusika. Ojej, teraz nie da się rady, nie da rady. Plusika daj. A, plusik, plusik.
Jakoś plusik tak nie jest. No. Plusika na Google. Przekaż dalej. Dalej. I smacznego wam wszystkim życzę. Moją pyszną kiełbaską. A la Chrisow. Pyszna kiełbaska to jest. Oczywiście świecę latarą, to jest śmieszne trochę, aż głupie, że <laughs> świecić do kulinarnej latarką. Ale no cóż zrobię, tu mam mało światła, ta kamera nie odbiera tak jak trzeba. No dobra, poświecimy na siebie. Teraz, o, tak wygląda we świetle. Fajnie, nie? Dobra. Odniosę latarę na swoje miejsce. Pozdrawiam Was serdecznie. Łapka w górę, subskrypcja kanału, przekaż dalej. Plusika, plusika, napisz komentarz. Pozdrawiam, papa, papa, cześć, Krzysiu Szufla mówił dla Was. Serdecznie pozdrawiam. Sorry, że tak głupio, bo w tych dwóch okularach, ale chciałem Wam nagrać drugą wersję jeszcze. Z tego jak widzę tutaj. Widzicie, jak widzę? Tak widzę. Kiepsko jest frekwencja częstotliwości klatek, ale jakoś wyjdzie. Więc sprawdźcie to też. Dobra. Pa, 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 pa. Okej. Witam Was serdecznie. Chciałem Wam powiedzieć, dlaczego mam na sobie dwa okularów. Jedna to jest normalna korekcyjna, a druga to jest szpiegowska. I opowiadałem przed chwilką o tym, jak piekłem kiełbasę na tych szpiegowskich okularach. I tutaj tamto to jest nagrane w innym odcinku. A wam chciałem powiedzieć, że wyłączę teraz ten pstryczek, żeby nie dmuchało mi tutaj. Żeby raczej nie wyciągało powietrza. I tutaj mam, nie wiem w ogóle, czy to się nagrywa, z tamtych okularów. Tutaj jest serek, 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 łopatka, widelczyk, chlebek, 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 pomidoreczki, oregano. To jest kiełbaska, tłuszczyk, tłuszczyk, tłuszczyk i ja tu jestem. A kto by miał być tu więcej? Więc chciałem wam powiedzieć, że te okularki to są do dupy. Chyba że oceniacie je do okej. Jeżeli będzie można nagrywać podczas tego, jak nagrywam swoje vlogi i zamieścić to w sieci, to będzie dla mnie ok, żebyście widzieli, jak to robię. Bez przerw, czy bez jakiejś tam... Wiem, że 3 klatki, a nie 30, bo to już się tam zdarzyło mi to ok.
No i znowu mi kiełbaska zastygnęła. Znowu muszę ją zagrzać. Wezmę, zgłoszę się do pana Tadka Tadeusza i on mi ją zagrzeje. Oczywiście kiełbaskę zagrzeje, ale Tadeusza też wezmę. Uwielbiam Tadeusza i nie jestem żadnym pederastą ani homoseksualistą. Pan Tadeusz to jest wódka. Wódka, którą piję od zawsze i którą uwielbiam. Ale ja wam jej nie polecam, ponieważ alkohol jest niezdrowy. O ile jeszcze się nie uzależniliście od alkoholu, proszę ja was, to nigdy tego nie próbujcie, ponieważ zostanie wam to na całe życie i nie będziecie potrafili tego zmienić. Wiecie oczywiście, że nagrywam haologa, więc po trochu to jest prawda, a po trochu to nie. W tej chwili jestem pijany, a z drugiej strony można się oduzależnić od alkoholu. Bo ja nie piłem na przykład kiedyś przez pół roku w ogóle piwa, ani żadnego innego alkoholu. Więc można to zrobić, proszę ja was. Tylko trzeba mieć w sobie, w swojej duszy, w swoim sercu takie o tak, zrobię to, będę dla ludzi okej. Ja piję dlatego, że coś mnie denerwowało, a nie po to, żeby pić non-stop. Tu mam oregano, patrzcie sobie. Patrzcie, jaka zmiana charakteru, od razu wszystko się zmieniło. Kanapeczki, charakter, bla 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 bla. Kiełbaseczki. No, czy tak naprawdę o tym mówimy? Czy o tym uzależnieniu? Idziesz sobie na imprezę, a tu myk, myk, jeden kieliszek za drugim. Idziesz na kiełbaskę, tak naprawdę, i po to, żeby spotkać jakąś dziewczynę, chociaż może masz dziewczynę i uciekasz od niej. A tu myk, kieliszek następny, następny, następny i nie wiesz, co się tak naprawdę dzieje. Oglądasz się za innymi, jeżeli masz żonę, lub Jesteś skoncentrowany tylko na jednej, kiedy masz takie indywidualne jakieś zdolności, a okazuje się, że ona nie jest kompletnie tobą zainteresowana po tych 4 czy 5 godzinach. Więc szczerze sobie powiedzmy to od razu. Nie robimy takich rzeczy. Kiedy idziemy na imprezę i mamy panią jakąś no to z nią siedzimy. Nie odchodzimy od niej, nie koncentrujemy się. A nie jesz tego, co ci kupiłem. Kupiłem ci paluszki, czemu tego nie jesz? Czemu nie jesz moich paluszków, których ci kupiłem? Na imprezie mówi gość do pani swojej, którą chce po prostu okiełznać. Dlaczego nie jesz moich paluszków, które ci kupiłem? Nie jestem głodna. Okay. Frytki ci kupię. Witam was serdecznie. Jeszcze raz za was zawitam, jak ubiorę okulary. Mam takie okulary, które miały nagrywać 30 Hz, a nagrywają 30 klatek, a nagrywają 3. To jest kit i głupota. A tam mi się smaży kiełbacha, która... I jeszcze chlebuś z takim sereczkiem. I teraz to obracamy. Że kit, kit. Nie wiem, jak to nakręcamy. Bo nie mam teraz moja. Teraz jak kręcić. Obracać. Jest kit git. Zrobimy to sam sobie poradzę, jak w każdej innej sprawie. A ci, którzy mówią, że nie, to da się. Każdy sobie da rady, nawet i sam. I do końca nie wiecie już teraz, panie i panowie, czy jestem sam, czy sama.
Coś mi się popieprzyło. <laughs> No, nie wiecie do końca, czy jestem sam, czy z moją małżonką. Także bym to chciał powiedzieć. Ale patrzcie, jak tu jest pięknie. Nawet to mam oświetlę latarą moją. To druga została tam. Człowiek jest taki, że nie wie. Patrz ta. Z takiej odległości. Znowu mi wywaliła kamerę. Ale z takiej odległości to moją latarką patrz ta, to oświetlę to wszystko jak git. Widzicie? Dobra, tak to oświetlę. Widać wszystko, kurde, git. Chyba za serek będę chciał pociągnąć i possać. No bo, no to nie, ale słuchaj, no. Odłożę latarę. Wezmę szczucaka. I patrz to. Co tu się robi. Na patelence. Ach. No dawaj. Tu się po prostu robi coś takiego. Zasysa się z każdej strony. Z każdziutkiej. Ten piękny, soczysty, ciągnący się grzybowaty ser. I tak się właśnie robi to, co ja robię. I tu się daje teraz ketchup. Tyle, że ja ketchup mam w pokoju już zaniesiony, <laughs> więc zapomniałem o tym, przepraszam. Dobra, muszę skończyć film. Muszę jeść. Sorry, wielkie, no. Przepraszam. Kończę film, idę jeść smażone kiełbaski z tymi pięknymi, soczystymi, galaretowymi, serowatymi zapiekankami, tostami. I zacznę je polewać za chwilkę pięknym ketchupem.
Pałaszuję je jak nikt inny. Więc pozdrawiam was i polecam wam taki właśnie widok na talerzu. A nie pokażę wam jak na talerzu. Dajcie spokój, dajcie spokój, nie pokażę. Nie pokażę wam jak pałaszuję. Jestem brzuchana. A po co? A po co to będę pokazywał? Każdy niech se spałaszuje osobno. Spałaszuję se sam. Ketchupem poleję. A zgryzę, aż ślinka poleci. Będzie znakomicie. Pozdrawiam was serdecznie. Chociaż w tych głupich okularach. Głupi człowiek. Głupi, głupi, głupi. No cóż zrobić? Dobra. Skwierczy mi się już i dymek leci. Dobra, pozdrawiam was serdecznie. Pa, cześć, hejka. Komentarz. <laughs> Nie tak. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja, komentarz. Podaj dalej, na Google Plus i na wszystkich kanałach, bla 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 bla. Idę jeść. Pa. Witam was bardzo serdecznie. Tu jest Krzysztof Szufla. A tu są instrumenty, na których piekłem. To jest ta patelnia. I tu upiekłem już w połowie zjedzoną kanapkę. Zaraz wam pokażę. A to jestem ja, Krzysztof Szufla. A tutaj jest talerzyk, na którym to miałem. Tu jest ta kanapa. Bardzo soczysta. Podam pod światło. Piękna, rumiana. Na tle mikrofalówki oczywiście. To się piecze jakieś 5, 10, 15 minut oczywiście na malutkim ogniu. Taką kanapę. I nigdy nie dostaniecie takiej kanapy w jakimś McDonaldzie oczywiście. A w środku wiecie co jest? Oczywiście już zastygło, ale serek, ketchup, oregano i inne zioła. Teraz wam pokażę, jak to zażeram się tym. No. Jest znakomite. Dlatego właśnie przyszedłem po połowie zjedzonej kanapki, żeby nagrać to wam z powrotem do kuchni. <laughs> Obciapałem się. Trzysnął ketchup. Nawet nie wiem kiedy obejrzę to za chwilę.
A się popałem. Żołądek jest zadowolony. Niestety podkoszulek już nie jest zadowolony, ponieważ ochlapał się ketchupem. Spróbuję coś zlizać. Jednak już nie daję rady. Niestety. Takie są efekty kulinarnych przeżyć w mojej kuchni. Jeżeli któryś z pań zdoła do tej kuchni dotrzeć, to gwarantuję, że nie zawiedzie się pewnymi <laughs> wytryskami ketchupu, które tutaj właśnie zobaczyliśmy, <laughs> nawet z mojej kanapki. A o innych sprawach to już szkoda gadać, które są związane z moimi przeżyciami, <laughs> bo jestem bardzo intelektualnym, nie wiem, jak to powiedzieć. Trochę mi się pomieszał język. <clears throat> W każdym razie mam tyle w sobie energii, że miałbym z 200 wnuków, ze 1000 synów i córek, gdybym tylko chciał. Chociaż nie jestem związany z żadną z kobiet. Ale gdybym był, to bym miał i 1000 razy więcej. Taki jestem chłonny. Coś mi się pomieszało, wiecie? Ja inaczej. No bo wypiłem parę kielicha, a brzuch jest napełniony. No nie. No i chciałem powiedzieć, że smacznie mi się jadło z wami. Mam jeszcze kanapę. Patrz to. Kanapa.
Panie, które są zainteresowane intelektualnym, nieoryginalnym kuchmistrzem kuchni, który robi wspaniałe tosty, który prowadzi vloga, który nie ogranicza się tylko do vlogów, a również napisów w internecie tekstowych i chciałby rozwinąć swój kontakt ze społeczeństwem w innej formie również, a są one, te panie oczywiście, pełnoletnie, to zapraszam do skontaktowania się ze mną w celu skonfrontowania pewnych okoliczności naszego spotkania, które będzie wzajemnie dla mnie i dla tej pani związane z pewną wielką okazją, niespodzianką związaną z również przyjemnym zdarzeniem, nie mającym końca, nazywającym się orgazmem. Także zapraszam te panie, które są powyżej oczywiście 18 lat. Tylko i wyłącznie. No co ja wam więcej powiem? No kuchnia moja jest dobra. Jak ja takie zapiekanki robię, a nikt inny, to jest to chyba na szczycie, co? Ślinka mi cieknie, nawet jak to jem. Niam, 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 niam. Przecież ja tego pochłonąć nie mogę. A wyobraźcie sobie, gdybym to robił dla setek ludzi. Znakomita sprawa. A wyobraźcie sobie, co ja robię z kobietą, kiedy swe nogi na mnie założy. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie, komentarz w górę, subskrypcja kanału, komentarz pozytywny, przekażcie dalej i plusik na Google Plus. Życzę sobie w tej chwili natychmiast. Tak jest! Się odpowiada. Bye, bye, bye.
I znowu nie ma lepiej i znowu mi się chce płakać, kiedy widzę ten spaprany podkoszulek, którym się ściaprałem wcześniej. Chociaż daje mi trochę więcej satysfakcji to, że piekę następną partię odrobinę inaczej. A tu mam kiełbaskę zakrytą tym serkiem.